Modlitwę Ojcze Nasz kończy wołanie zbaw nas ode złego. Tak naprawdę każda z próśb w modlitwie Ojcze Nasz jest rozpaczliwym wołaniem ucznia o Bożą pomoc, o Bożą interwencję. Pan Jezus doskonale widział coś, czego być może ani ty, ani ja, ani uczniowie dwa tysiące lat temu nie dostrzegali. Jak wielka jest nędza tego świata, jak łatwo zepsuć Boży plan, jak łatwo zamiast czynić Boże Królestwo, budować przestrzeń pokoju, miłosierdzia, miłości, zamieniamy my, uczniowie Jezusa, często tę przestrzeń na przestrzeń walki, nieprzebaczenia. Pan Jezus to widział. Dlatego wołanie zbaw nas ode złego, które umieścił w tej modlitwie sam Pan Jezus, pokazuje, w jak rozpaczliwej sytuacji staje uczeń Jezusa każdego dnia. Jak bardzo potrzebujemy Ojca w tej wędrówce za Jezusem, jak bardzo Ty i ja potrzebujemy Jego wsparcia. W obliczu tej całej niedoli modlitwa Pańska, modlitwa Ojcze Nasz dąży do zgromadzenia uczniów i pokrzepienia ich, przypomnienia im, że to Boży plan jest najważniejszy, a nie mój plan czy Twój plan na Twoje czy moje życie, że to Pan Bóg ma tutaj władzę i pierwszeństwo. Dbaj o to miejsce, gdzie ma wzrastać Boże Królestwo, bo często nie dostrzegamy tej niedoli, którą nosimy w sobie poprzez grzech. Modlitwa Ojcze Nasz to modlitwa pełna ufności, szczególnie dla ucznia Pana Jezusa, który już poznał swoją nędzę, który dotknął już rozpaczy, niemocy w swojej misji, w podążaniu za Jezusem Chrystusem i który potrzebuje wsparcia. Bóg Ojciec daje Ci tę siłę i daje Ci tę moc i umacnia Cię w tej misji. Sam nie dasz rady. Wmawiaj Ojcze Nasz codziennie, wolno i w skupieniu. Strzeż tej modlitwy jak drogocennego skarbu, który nie tylko ma Cię prowadzić w Twojej misji uczniostwa, który ma Cię przybliżyć do Pana Jezusa, ale który przede wszystkim ma Cię wprowadzić do Jego serca, którym podzielił się w tej modlitwie.